1. Facebook został założony w 2004 roku. Autorzy Facebooka to Mark Zuckerberg, Chris Hawkes, Dustin Moskovitz i Eduardo Saverin. 3. W październiku 2010 roku na ekrany kin wszedł film The Social Network ukazujący historię Facebooka. 4. Facebook został napisany w języku PHP. 5. W grudniu 2011 roku na Facebooka wprowadzono oś czasową. Dobra, to by było na tyle z kolejnego odcinka. Kolejne odcinki, jeszcze 4 z społeczności ukażą się już niebawem, więc na które Was bardzo serdecznie zapraszam. Cześć!